Będziesz kręcił film?
Trwa losowanie. Dobra robota, kapitanie.
A gdzie Gienek?
Jednak grają z jakimś zakończeniem dzisiaj o statkach czy czymś. No i cóż, interaktywna transmisja, rozpoczynamy. Zaraz będzie, wiesz.
To on kręci?
No kręcę, kręcę.
O ja.
Jeszcze będę potem grał i będę kręcił.
Interaktywna.
No dobrze, to staraj się. Ja śliskie buty.
A Paszka i Łukasik nie chcieli grać? No dobrze, Paszka zajął tu na...
Byłeś dzisiaj? Byłeś chyba.
T V.
No co to za krycie, e?
Dobre jest, nie pierdolę.
Która to tabeli?
No, oni ostatni.
Co? Team, no nie przesadzaj. Wygrali trzy pierwsze mecze, byli liderem tabeli, a potem wszystko w ryj.
O, a później przegrali. No.
No jeden zremisowali.
Czyli które, kurwa, mają trzech od końca?
No z czwarte, piąte od końca.
No to weź, przestań.
No to taki poziom roboty mniej więcej.
No to kurwa, dokładnie, wyrównany mecz na zero zero.
Nie no, może wygramy z dwa jeden. Lepszą dyspozycją dnia. Z Dubfarmem.
Nie, ale...
Z Neonetem.
Neonet.
Się nie śmiej, tylko kurwa nie pij, wstań i strzelaj bramki. Gnoju. No to jestem w szoku. Butrym obiecał bramkę, czy dotrzyma słowa? O, niestety. Nie udało się.
Pa, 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 pa.
A to było podanie, tak? Miałeś strzelać.
trzydzieści go, jest gruby.
I co, że gruby to gorszy, kurwa?
A jak?
Lepiej być grubym, nie głupim.
No to niestety, pojechałeś sobie podwójnie teraz. A mi w ogóle.
A ja nie chciałem tutaj pojechać, ale uderz w nożyce się odezwał.
Dlaczego? No przecież rozmawiam we dwóch, to kto inny ma się odezwać, kurwa, kozioł?
Nie, powiedziałem to ogólnie.
No ale rozmawiasz ze mną, kurwa.
No Boże, ale dlaczego uważasz, że chciałem ci od razu pojechać?
Kurwa, jak jest dyskusja między dwoma ludźmi, to kurwa, jeszcze ktoś, kto się odzywa, to jest nożycami?
Ale...
Kurwa, akurat w powiedzeniu?
No ale dyskusja to nie zaczynam ci od razu dojeżdżać. A że się poczułeś, no to już nie mój problem.
Nie poczułem się, ale...
No poczułeś się, opowiedziałeś, że ci nie, nie dojechałem, a w ogóle mi, mi coś takiego przez myśl nie przeszło.
No to po co, kurwa, ze mną w ogóle rozmawiasz?
Weź, zamieńmy się, dobra, siądź tutaj.
Zagadać się.
Bo koza już nie nadąża za naszymi rozmowami.
Ja nie nadążam, bo to jak Manuel! O, nie no, kurwa.
Kawka. Kawka, nie wal tak mocno, kurwa, bo kamerą nie nadążyłem.
Kawuś, ale pajęczynę zerwałeś. No? Pajęczynę zerwałeś, kurwa.
To tak woli Chruskiej tak mocno było chyba. Nie no, kawka to na króla strzelców jednak idzie niestety.
Jak to jest kurwa bramkarz jednak.
Weź to kręć jakoś normalnie, Maniek, kurwa.
To się ode mnie nauczył.
Kawka, kawka. Może jakiś schemat zrobimy? Tak, kurwa, jeszcze jedna bramka i przewaga.
Dwie.
No kurwa dwoma, bo mówiliśmy się, że dwoma.
Nie, trzema.
Tak, dwoma, Maniek, zobaczyliście to kurwa partarze.
No nie, to... No partacze, kurwa, my jesteśmy zajebiści.
Dwoma, kurwa, Maniek.
Koza się pośliźnie na rozlanym piwie.
Dokładnie tak.
Kurwa, trzema nie będzie pewnie, ja kurwa.
No to kurwa, tak trzeba zrobić, żeby było.
Wybrać się?
Ojo.
Nieporozumienie w szeregach marmoty!
Kemposz
To jak on znawia?
Kemposz, ty masz zakaz na tej hale, kurwa, wchodzenia. Ktoś będzie miał to.
Kawka gnoju, chodź. Zaraz, albo teraz, jak chcesz, piwko.
Zaraz, czekaj, nie wchódź, ty.
On jeszcze nie zszedł.
Do swojej budy.
Przewagę, tak?
Nie, zrób przewagę najpierw, strzel tyle, żeby było ok.
Poprzeczka! What a try!
Wójcik, chodź też już zaraz!
Piłą!
Chodź, Syziu, chodź! Dawaj dany.
Dajesz.
Kurwa, pcham się, to schodzę.
Patrz się? Nie? Weźcie te trzy bramki strzelcie, to ja wejdę.
No, jednak sobie taką ziemią z połowy strzeliłem trochę.
Ziomek to chyba nie łyka, że to wpadło.
No bo jest ciosą.
Też chyba nie łykamy.
Dobra, cicho.
It's equalizer. No i nie wejdę. <laughs> Jeszcze ta gnida mała weszła, zaraz spierdoli coś. Do pustej.
Piwko plecy masz cały czas, kurwa. Kemposz się kryje.
Brawo.
Tam jest kopany.
Piła, piła idzie. O kurwa. O kurwa, co se pograli. Chodź, plasterek!
Graj! Graj! Kurwa, Mendo ty mała, ty.
Pajac. E, numer zero pięć, pajac. Baran. Kretyn, zjeb i gówno. Wamostowoj. I Wiktor Onopko.
Tak jest. Podejdź trochę piwko.
Lufa!
Bez straty! Co ma być?
Piwko!
Piwko, gnoju!
Dawaj kozę.
Nie, ja tak wynik. Bo ja jestem fighter.
Nie chcesz wejść?
Nie, graj to dalej. Ja się spierdalę, to się sumienie. Następnego zajebałem, <laughs> który nie widno jest.
Plaster, jak się zmęczysz, to chodź.
Tylko my zmiany jesteśmy? O kur...
Koza nie chce wejść.
Ciota jest.
Ja wejdę, jak będzie wynik.
Lufa!
To nie będzie.
To nie była lufa.
Nie będzie nic.
Lówka była. Karawka.
Ja jestem zdystansowany co do swojej osoby dzisiaj.
Dobrze, Marek, ważne, że się przebrałem.
Patrzcie sobie.
Weź trochę, Marek, nie bądź...
Ale mam Szewczyk na plecach, to nie mogę grać, kurwa.
Cipa jesteś jak trzeba.
Nie mogę grać.
Brawo, Daniel! Teraz mógłbyś wejść, koza.
Właśnie.
Nie, bo on szedł.
O Jezu.
Kurwa, ty jesteś taka cipolitka.
Czego kozie nie da pograć?
Kurwa.
To ja zaraz wejdę, kurwa, i koziołowi ból skoczy.
Oj, to
Chodź się mówi.
Daj, kamer daj kamerę i...
no to wchodź.
Podpiszemy, że ciota.
Cio, cio.
Tak. I to przez ci. Nie, że przez...
Ale chłopaki, gramy, bo to jest...
Co ja tak tapię?
Powiedziałem, kurwa, o siedem. Zyziu, no kurwa, graj to.
<laughs> Ale gwizdź to Kempo!
Dany, wracaj!
To kreta zabił jebany!
Łoblak!
Oj, poprzeczka, słupek!
Dany nic nie było.
Zabijali nas!
Dany podobno nic nie było. Co się wyciął jebany?
Wendy?
Równo z parkietem.
Czy nie? Właśnie widziałem.
Kok, jesteś takim gnojem, to ci najebie.
I słusznie. Bo pracuję sobie od trzech meczów w halakwie za, na to.
Brawo, teraz to?
Teraz tro, trochę, trochę mniejsze będzie ten w ryj.
Brak jest!
No, może jednak nie będzie tego wpierdolu.
Maniek, zaraz wejdziesz.
Nie, on na kogo?
Nie no, ja to tak przy dziewięć jeden to może...
Że piwo grał z pola, a nie z linii. Jednej przewagi. Problemu z oczyma czy co?
Jedź.
Kemposz. Skup się na, skup się na składzie na jutrzejszy mecz.
Masz na nosa, to cicho.
Bo tu Neonet to wiesz, oni tam na pewno za to, kawkę, że kawka im naszczyma samochód.
Laptopy, kurwa, można dostać, jak wygramy. Trochę na szczelę.
Co? Internet na
Ale nie na szczelny samochód. A to też drzwi otworzyłem, że nie było widać ptaka. A ten kurwa, co ty robisz?
Wchodzisz koza czy nie?
Wejdę.
No to weź tego suchego zdejmij.
Jest trzy jeden, ale poczekam.
No, niech odpocznie trochę.
Suchy, chodź zaraz po tej akcji.
Kurwa, trenerze. Trenerze. <laughs>
Kurwa, ja jestem taki trener, jak ty strzeliłeś bramkę zza połowy.
No. No kurwa, teraz prawie za połowę strzeliłem. <laughs> Będzie na taśmę tym kurde.
Chodź, Suchy, chodź! Dawaj, koza.
Chodź, Marek.
Marek, gdzie lecisz? Gnoju. Albo niech leci na atak, to nie spierdoli nic.
Kurwa, same gwiazdory na ławce siedzą.
Odpierdol się ode mnie.
Co, nie, nie masz, nie chcesz mieć miana gwiazdy?
Brawo, Maciuś, super piłka.
Ja nie muszę go nie chcieć mieć, bo ja go mam po prostu. I tyle.
Dobry pomysł, Marcin. Nie rozumieją cię chłopaki.
Dobrymi pomysłami to jest piekło wybrukowane, panie Butrym.
Z moimi?
Dobrymi.
A, z dobrymi? Dobrymi. Brawo, Marcin.
Bra, Marek.
Brawo, koza! Ależ to jest pasóweczka najlepiej ułożona w marmocie.
O, ten co ujebał.
Smyrcu.
Brawo, Marcin. Ależ on jest pewny.
Dany, postaraj się.
Oj.
Dany, chodź! Dany! Nie? To nie! Będziesz grał mniej w drugiej.
Ten, że to tak nic oleju. Nic oleju, absolument.
Chodź teraz, Daniel! Właź kawka, gnoju.
Brawo, Dany.
Wkurwiony jestem, bo... Ale się piłę zaczął.
Właśnie, Zyziu, po co się wyganiasz, jak wszedłeś już do środka?
Już wystarczy, że raz z hali wygonili w Świdniku.
No. O. Brawo, Kawka. Brawo, Marcin.
Mendel! Po raz kolejny ratuje tę dziurawą obronę marmoty.
Mandy Show dwa!
Tomek!
Dobrze, wójcik.
Tomek! Tomek! Czarne spodenki zgubiłeś? No?
O. Quite nice.
Nie wiem, czy Adidasa.
Kurwa, powiedzieć komu co chodzi.
A, to ja nie wiem. O Jezu! Wy chcecie, żeby ta klisza pękła.
Brawo, Krzysio! Lena! Sfilmuj. Suchego dziwucha. Lena, uśmiech!
Było.
Masz?
Oho. Kawka. <laughs> No, ty, tym optymistycznym akcentem kończymy.